Odchodzi pracownik z twojej firmy i zakłada konkurencyjną. Bierze całe know-how, wszystkiego, czego się nauczył i teraz to on będzie odnosił sukcesy. Czy to jest zagrożenie dla twojej firmy? No tutaj bym powiedział, że niekoniecznie i chciałem się podzielić pewnym doświadczeniem i przemyśleniami w tej kwestii, że to wcale tak nie musi być. Rozumiem, że to może być tak, że masz inne doświadczenia. Doświadczenie, w którym straciłeś jako firma, jako osoba, właśnie dlatego, że twój pracownik zrobił jakiś konkurencyjny biznes, tak? I od ciebie się nauczył pewnych rzeczy <laughs> i tak wyszło. No, ale ja jestem w tej mniejszości i być może w tej branży, w której to tak wcale nie działało i to nie było takie proste do zrobienia. Nie będę dzisiaj tutaj mówił o jakichś prawnych aspektach, o zakazie konkurencji i tak dalej, jakichś papierkach, dokumentach, zakazach. Skupię się na takiej bardziej stronie mentalno-psychologicznej, tak ją określę. I dam Ci takich 6 argumentów, 6, tutaj więcej palców, które pokażą Ci być może coś z innej strony, że wcale niekoniecznie jest zagrożeniem taki pracownik. Więc zacznijmy może od takiej rzeczy, zanim wymienię te 6 punktów, że zazwyczaj to się zaczyna gdzieś już w firmie, tak? Że no, pracownik coś widzi i zaczyna mu się w głowie taka myśl kiełkować. Rany, ja to wiem to, wiem gdzie bierzemy towar, wiem gdzie są klienci, wiem to, wiem tamto, wiem jakie to są liczby. A czemu by tak samemu? Dlaczego ja mam się dzielić z tym okrutnym prywaciarzem, złodziejem, bandytą i jeszcze jemu dawać pieniądze? Przecież to jest mój zysk, to ja wiem wszystko. I okej, i taka rzecz się może pojawić i to okej, pojawia się. Natomiast chodzi o to, że czasami to jest tak, co jest taką gorszą wersją, że może się pojawić taka rzecz i pracownik za jakiś czas odejdzie z firmy i coś założy i najczęściej nic nie mówi. Natomiast co gorzej, bo z takimi też się już spotkałem, że ktoś już w czasie tym, jak jeszcze pracuje u ciebie, już sobie wydobywa tych klientów, już ich zaprasza do czegoś innego, nie? No to już jest takie niestety niefajne. Czasami uda się takie rzeczy wyłapać, czasami nie. Ale okej, przejdźmy do konkretów, czyli dwie pierwsze rzeczy, dlaczego taki pracownik nie jest zagrożeniem. No i punkt pierwszy to tak naprawdę jest punkt główny, reszta to będzie bardziej podpunkty. No ale powiedziałem, że o 6 to będzie o 6, że pracownik zna ogóły, nie szczegóły. Dla mnie oznacza to po prostu, że taki pracownik nie widzi i nie rozumie wszystkiego, co się dzieje w firmie. On Wiele rzeczy może rozumieć, ale nie wszystko. Ja najpierw podam taki przykład, który być może nie do końca odzwierciedla dobrze, ale tak myślę, że wprowadzi trochę w klimat. Czytałem kiedyś taki jakiś wywiad z maklerami giełdowymi, tak? Osobami, które były zatrudnione gdzieś, żeby zajmować się właśnie akcjami w firmach i oni bardzo często mieli taki pomysł: wow, ja wiem, jak inwestować, wiem, w jakie akcje, wiem, w jakich sumach, wiem, czego się trzymać, znam reguły, to po prostu odejdę, sam sobie znajdę klientów i będę mieć o wiele większy procent, a nie z tych rzeczy, które znam i które mogę zainwestować i wiem, że na tym więcej mogę zarobić. Natomiast mało, naprawdę bardzo mało któremu z nich udało się założyć na tyle samemu działać albo na tym zyskać, ponieważ oni na przykład, jeden z nich powiedział taką rzecz, że ja miałem zawsze takie, wiecie, klamry, tak? Czyli na przykład spada coś do -3, dobra, automatycznie sprzedajemy. Coś wzrasta do iluś, automatycznie też sprzedajemy, tak? Byli w pewnych ramach. Kiedy przestali mieć te ramy, oni wiedzieli o tym, że to jest ważne, ale tu już mogli sobie pozwolić na więcej. Nikt ich tutaj reprymendy nie dawał za to, że na przykład no to zjechało do -5, no dobra, trudno, zjechało do -5. Tak, oni przestali mieć te ramy i okazało się, że to dla wielu zaczęło być problemem, że nie mają tych ram i sami się ich nie chcą trzymać. To taki tylko mały szczegół. Natomiast to, z czym ja się na przykład spotkałem branży właśnie takiej handlowej, to było to, że na przykład pewien pracownik, który do nas przyszedł, miał doświadczenie pracy w innym sklepie, ale przyszedł do nas, była to większa firma, większy sklep i on od razu został takim kierownikiem, miał zamawiać, miał dużo większe kompetencje i któregoś razu pamiętam taką rozmowę, że założyliśmy taki nowy sklep w pewnej galerii i on je zatowarowywał, bardzo dużo tego zatowarował, nawet trochę przesadził w pewnym momencie, ale rozmawialiśmy sobie tam o różnych rzeczach i on opowiedział, zaczął mi się wypytywać, no a tutaj taką rzecz, a czemu tak, a czemu tak? I ja mu to mówiłem, zupełnie nie zrozumiałem, że on mnie wypytuje, dlatego, bo on już myśli o założeniu swojej firmy. I pamiętam, że z jedną z takich rzeczy, którą powiedziałem, którą sami wtedy odkryliśmy, było to, ja mówię, wiesz co, jak w galerii handlowej to jest bardzo ważne światło. Światło to jest tak, popatrz, wchodzisz do sklepu, to jest wszędzie pełno światła i to światło daje taką pewną atmosferę, poczucie takie, że to jest tak na bogato, tak, że coś bardzo wyraźnie widać. Pamiętam, że dużo o tym rozmawialiśmy, on się wypytywał o szczegóły i tak dalej. I nie wiedziałem o tym, że już kilka miesięcy później on założył obok nas w tej galerii też swój sklep. I pamiętam, że jak założył, to przyszedłem się tam kiedyś tak zobaczyć, powiedzmy, że rozstaliśmy się w miarę pokojowych warunkach i jakby wiedzieliśmy, że on chce założyć sklep, natomiast on zrobił tak, Że dał tam bardzo dużo światła do tego sklepu. I co? Użył wszystkich tych rzeczy, które ja mu wytłumaczyłem wcześniej. Natomiast on wykorzystał głównie jedną rzecz, wykorzystał oczywiście swoją znajomość towaru, to, że umie sprzedawać, że ma już kontakty i oczywiście to wszystko wykorzystał, ale pewnych rzeczy nie zauważył, że po pierwsze wchodzi w galerię handlową, gdzie to, że jest światło, to nie jest wszystko, to nie jest wszystko. On na przykład zrobił sobie takie drewniane półeczki, takie stylizowane trochę na takie, że to wszystko jest takie eko. Natomiast to bardzo źle wyglądało po prostu i w galerii handlowej, i przy tym świetle. To jakoś taka aranżacja nie była przecudowna i przy tym świetle wcale nie wyglądała jakoś super. Tak trochę zrażało, powiem szczerze. A z drugiej strony on nie mógł sobie pozwolić, żeby zakupić w takiej ilości towar jak my, więc miał tego towaru z 5 razy mniej i okazało się, że po bardzo krótkim czasie, po 4 chyba miesiącach zlikwidował ten biznes, bo zobaczył, że to w ogóle mu się nie klei, że w żaden sposób też nie może konkurować z nami, a pamiętam, że jeszcze rozmawialiśmy wtedy o tym, że ja mówiłem, wiesz, dwa sklepy obok siebie to tak naprawdę nie jest konkurencja, bo ludzie mówią, o, w tym wybiorę sobie to, w tym to i to jest tak naprawdę takie fajne centrum, w którym mogą się spotkać. Natomiast okazało się, że on wziął nacisk na pewne rzeczy, ale nie zrozumiał, że więcej, że jest wiele ważniejszych rzeczy. Okej, i to jest taka historia, więc to jest pracownik, który zna ogóły, nie szczegóły. Druga rzecz to jest osobowość. Osobowość mam na myśli takie rzeczy, takie, ja sobie to bardzo upraszczam, tak, do takich rzeczy jak choleryk, sangwinik, melancholik, flegmatyk, co nie jest tak naprawdę uproszczeniem, bo chodzi o to, że jak głębiej się zapoznasz z tematem, to jest to naprawdę bardzo wiele daje taka znajomość. No ale chodzi bardziej o to w tym wszystkim, co to mówię, że wśród tych osobowości powiedzmy takie około 20% to są cholerycy. Cholerycy to są tacy naturalni liderzy. A to jest ważne dlatego, ponieważ no właśnie to tak jest, że to ci liderzy prowadzą, więc nie wszyscy nie mogą być <laughs> liderami, więc jest ich zawsze mniejszość. I to jest akurat ważne w tym, co mówię, ponieważ często się później biorą za takie liderowanie, za zakładanie konkurencyjnej firmy osoby, które nie są cholerykami. I teraz tak, to nie znaczy, że wszyscy muszą być cholerycy i ci, którzy zakładają firmę. Nie. Ale chodzi o to, że mają inny sposób rozumienia. Na przykład taki melancholik, który wcześniej odpowiadał za liczby i widział na przykład, że no tak, no na to nie zwraca uwagi, a to ważne, no dobrze, poszło mu, bo inne rzeczy poszły, ale na to nie zwraca uwagi. I on sobie myśli, mam tyle rzeczy fajnych, wiem jak to ulepszyć, a nie ulepszę już u mojego pracodawcy, bo widzę, że on mnie nie słucha, to założę sobie coś sam. I okej, i on w swojej firmie jak najbardziej może pewne rzeczy ulepszyć, ale to nie jest wszystko. Firma to jest bardzo szeroki aspekty w wielu rzeczach i czasami okazuje się, że musisz coś przyspieszyć, podjąć szybką decyzję, co melancholik już może mieć z tym problemy. I nawarstwiają się różne rzeczy, które na przykład ta osoba wydawało się, że to nie jest takie istotne albo sobie z tym poradzi i ona przestaje się z tym radzić. Tak samo jak flegmatycy, czyli tacy spokojniejsze osoby, które myślą sobie, ok, ja przyciągam ludzi, robię dobry klimat, klienci za mną pójdą. I bardzo często tak może być, klienci za tobą pójdą. Ale później się okazuje, że są inne rzeczy, że Trzeba zarządzać ludźmi, zarządzać raz klientami, bo czasami wchodzą na głowę, jak jesteś za bardzo taki atmosferyczny, <laughs> tak? Czyli tworzysz atmosferę. Trzeba ludzi rekrutować, czasami ich zwalniać. Jest masę, masę rzeczy, które jako flegmatyk, jako ten, który robi atmosferę, możesz sobie z tym nie poradzić, ponieważ dla ciebie atmosfera jest taka ważna, że możesz mieć z tym problemy, nerwy, stresy i to wpływa też na funkcjonowanie całej firmy. Więc te dwa elementy to są pierwsze. Kolejnym takim elementem, o którym chciałem, dwa elementy, chciałem powiedzieć, dlaczego pracownik nie będzie twoją konkurencją, jak odejdzie i założy, ponieważ jest coś takiego jak osobowość biznesowa. Być może to jest temat, w który przy jakimś następnej rzeczy ci opowiem, bo to jest w ogóle bardzo, bardzo szeroki temat, długi, ale super w ogóle sprawa. W największym skrócie chodzi o to, że osobowość biznesowa to jest tak, że my się wpasowujemy w pewien standard zarabiania pieniędzy związany z naszymi naturalnymi umiejętnościami. No i to wygląda po prostu tak, że czasami świetnie wygadany jakiś przedstawiciel handlowy, który sobie myśli, to ja zdobywam klientów, to ja z nimi gadam, to ja robię deale, po co ja mam jeszcze się dzielić z kimś tym pieniędzmi? Po prostu sam założę firmę i będę działał. Nie myśli o tym, że tak naprawdę jest jeszcze jakaś księgowość i księgowość to nie mam na myśli tylko papiery, które można dać księgowym, ale to są czasami różne papierki, dokumenty, wiele innych rzeczy, które nie są tylko sprzedażą, tak? I on nagle może się okazać, że zdobędzie wielu klientów, ale nie umie ich obsłużyć. I temu sprzedał, temu sprzedał, a się okazuje, że nie dogadał się z dostawcą, który się spóźnił, tak? Odchodzi mu klient, pojawiają się złe stosunki, tak? Więc nagle się okazuje, że firma to nie tylko sprzedaż, choć ważna rzecz, ale to może się, no może być to trudne i może źle na tym wyjść. Natomiast to jest tak, że człowiek, który taki był, albo nawet był takim silnym liderem, jakimś menadżerem, może sobie nie poradzić, ponieważ może się okazać, że będzie mieć trudności, on ogarnie różne rzeczy biznesowe, ale będzie mieć trudność z dogadania się na przykład z ludźmi, z budowaniem zespołu, tak? To jest jednak wszystko potrzebne też w firmie. No i tutaj w tym momencie pokażę Wam, że tutaj też naturalnie wejdę do team, że jest coś takiego jak team, czyli zespół. No i biznes bardzo często funkcjonuje właśnie dzięki temu, że jest dobrze dobrany zespół. Pamiętam, że w firmie, w której pracowałem, robiliśmy takie mikrozespoły, tak? To one się składały z dwóch, maksymalnie trzech osób na sklep. I chodziło o to, że to była jedna na przykład bardzo dynamiczna osoba, która świetnie sprzedawała, szybko podejmowała decyzje i tak dalej. Druga była spokojniejsza, która być może robiła mniejszą sprzedaż, ale dzięki niej był porządek i wiele rzeczy. My dobieraliśmy w takie zespoły tych ludzi, żeby oni się uzupełniali. Kiedy na przykład Tego się uczyliśmy przez lata, tak? Ale były takie momenty, gdzie dawaliśmy na przykład dwie takie żywe, nazwę to, osoby i okazało się, że było burdello po prostu w firmie, w danym sklepie i być może była większa sprzedaż, ale problem był na przykład z zamówieniami i oni czegoś nie zamówili, zapominali, przychodzili ludzie i nie dostawali tego, co mieli dostać, bo tym się powinien ktoś inny zająć i tej osoby nie było, tak? Więc często nie zwracamy uwagi na to, że są połączenia między ludźmi dosyć ważne, które występują. No i to jest takie cztery. No i następne dwie rzeczy to są wizjoner i mentor. Co mam na myśli? Wizjoner oczywiście to jest, może być tak, mam na myśli, że słuchajcie, oj tutaj, że wizjoner to jest praktycznie każdy, kto zakłada jakiś biznes, jakiś projekt, tak? To może być duży wizjoner, to może być mała wizyjka z małym wizjonerem, to nie ma większego znaczenia. Ja praktycznie mam wrażenie, że całe życie z jakimiś wizjonerami pracuję mniejszymi i większymi. I to jest tak, że oni zazwyczaj mają coś takiego, mają pewną taką dozę szaleństwa, tak? I robią coś, utrzymują się. Oczywiście dłużej się utrzymują ci, którzy działają bardziej strategicznie, przemyślenie, przemyślą pewne rzeczy, tak? Bo to jest tak, że każdy na moment może zabłysnąć i mieć pomysł, tak? Ale z wizjonerami chodzi o to, żeby świecili się, że tak powiem, non-stop, jeżeli mam użyć takiej poetyckiej metafory. To tak jak można sobie powiedzieć, że jest sporo, naprawdę myślę, że w tysiącach, może więcej, firm, które robią napoje gazowane, ale znamy głównie dwie, nie? No jednak to co na coś wskazuje, ktoś miał jakiś pomysł, ktoś wiedział lepiej, jak coś zrobić. No i teraz to jest tak, że ty możesz skopiować pewien pomysł, ale ty nie założysz takiej firmy. Wiecie, ja miałem takie doświadczenie, ja wprawdzie zawsze, od bardzo dawna wiedziałem, że ja nie jestem tego typu wizjonerem, ale na przykład pracowałem właśnie w tej firmie handlowej z takim wizjonerem i kiedy ja odchodziłem z firmy, no to bardzo wiele osób się dziwiło, ale czemu ty nie założysz podobnej firmy? Przecież wiesz, jak to robić, tak? Przecież no, czasami często innym tłumaczysz, jak to robić. Ja mówię, wiem, ale wiem też, jak dużo rzeczy jest do ułożenia i ja się nie chcę tym zajmować. To nie jest moja rzecz. Ja bardzo chętnie się dołączę do kogoś, wytłumaczę mu, pomogę mu zwiększyć ilość sprzedaży, jakość pewnych rzeczy, ale nie chcę się tym zajmować, bo to jest za dużo na głowie i ja nie chcę się, po prostu nie chcę tego mieć, tak? I to jest pewna też umiejętność odnalezienia się w pewnym miejscu, dlatego nie wszyscy to wiedzą i czasami po prostu wychodzą z firmy, a później się okazuje, że to był problem, bo oni nie są wizjonerami. Ostatnia taka rzecz to jest mentor. Co mam na myśli, mówiąc mentor? To nie jest częste zjawisko. To tak nie każdy może mieć i to Może dotyczyć różnych rzeczy. Ja spróbuję to wytłumaczyć. Mentor to taka osoba, która na coś cię nakierowuje, tak? To może być ktoś bliski, to nie musi być ktoś płatny, może być, ale to może być ktoś bliski, ktoś, jakiś twój przyjaciel, to różnie może być, kto to jest, tak? Może to być z kimś, z kimś rozmawiasz raz na kilka miesięcy, być może nawet to jest ktoś, kogo nie znasz osobiście, ale go, nie wiem, słuchasz jego jakichś wykładów, książek, czegokolwiek. To nie doradca, to raczej ktoś, kto cię słucha i ewentualnie zadaje pytanie. To takie trochę lustro, człowiek lustro, <laughs> tak bym nazwał, w którym zobaczysz siebie. Mentor daje taki, no tak można by to było określić, taki szerszy obraz rzeczywistości. To ty wybierasz, on ci tylko coś pokazuje. I dlaczego to jest ważne? Ponieważ wiem, że ludzie czasami na przykład mając takiego mentora, jakkolwiek do tego podejdziesz, na przykład decydują się na pewne rzeczy, mówią to nie, okej, wiem, że na tym mógłbym więcej zarobić, ale nie wchodzę to, bo wiem, że to mnie zmęczy, bo nie będę mieć czasu dla rodziny, bo coś tam, bo coś tam, tak? Albo decydują się na jakieś nietypowe działania. Czasami wydawać by się mogło, że te działania są... Firma by mogła więcej osiągnąć, ale ty z czegoś zrezygnowałeś, ale to się często bierze właśnie z tego, że ty rozumiesz, że okej, być może nie warto czegoś robić, bo to zbyt wiele mnie będzie kosztować, tak? To w taką stronę pójdę, to taki trochę ukryty wspólnik w firmie i w życiu prywatnym, no i ty se możesz tak pomyśleć, ty lub osoba, która jest taką przyszłą konkurencją, może sobie myśleć, a po co on to robi? Przecież mogłaby zrobić to i to i jakby to fajnie wyszło, tak? Tak, jeżeli miałbym tutaj do vetomedia na przykład wejść trochę wam tak zdradzić małych tajemnic, no to jest na przykład tak, że my staramy się wchodzić w różne współprace takie z osobami, które tutaj wpłacają też pieniądze, w sensie jako tacy inwestorzy, w takie długoterminowe rzeczy, tak? Że nie chcemy być takim słupem reklamowym, co oznacza na przykład to, że zgłaszało się trochę firm, które chciały jednorazowo coś, ale to my nie chcieliśmy, tak? Bo stwierdziliśmy, nie jednorazowo, to byśmy co chwilę mieli kogoś innego, kogoś innego i kogoś innego i to byśmy byli właśnie takim słupem reklamowym, to mnie zależało, więc w tę współpracę nie wchodziliśmy, mimo że na nich mogliśmy zarobić, tak? No i właśnie to jest pewien taka polityka, tu może nie mówię o mentorze, tak? Ale to w jakiś sposób odzwierciedla to, że czasami się na coś, ktoś mógłby powiedzieć, ale przecież mogę zarobić, a ty sobie mówisz, nie, bo chodzi mi o coś innego, tak? I tego często też nie zauważa taki człowiek. No i teraz tutaj przedstawię wam jeszcze raz te 6 punktów, dlaczego taki zawodnik, tak, który odchodzi z firmy, nie odniesie sukcesu. To taka być może trochę kontrowersyjna kwestia, bo nie zna tylko ogóły, nie szczegóły, bo jego osobowość nie jest taka, jaką ma na przykład szef, którego kopiuje, bo ma inną osobowość biznesową, na co inne zwraca uwagę, w czym innym jest lepszy, bo nie rozumie, jak działa team, bo nie jest wizjonerem, bo nie ma mentora.
Dajcie znać w komentarzach, jak wy to widzicie, czy jakie wy macie doświadczenia, czy może totalnie, czy co ja tutaj pitolę za głupoty, tak? A może się zgadzacie. To tak, ja was zapraszam na Vetomedia, tak, veto.media, newsy gospodarcze z Polski, ze świata oraz oczywiście na kanał YouTube'owy Vetomedia, gdzie możecie tam jak zwykle praktycznie codziennie usłyszeć nowe, nowe nagrania. Dzięki bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej, hej.